I co będziemy robić? Jak to co? Będziecie rysować. W pierwszej rundzie kto najlepiej narysuje tego burgera, ten go dostanie.
Awesome!
Tylko spójrzcie, jaki jest duży i apetyczny. Przy okazji zupełnie zapomniałam was ostrzec. W pierwszej rundzie musicie rysować z zamkniętymi oczami. Więc załóżcie opaski.
Oh, come on!
I żadnego podglądania, bo was zdyskwalifikuję.
Okay.
No, teraz możecie rysować. Czas ruszył. Już zaczęłyście? W takim razie trzeba się pospieszyć. Znalazłam flamaster. Mam nadzieję, że mój rysunek będzie miał odpowiednie kolory. Chociaż z zamkniętymi oczami nie da się tego stwierdzić. Dobra, mam nadzieję, że coś mi z tego wyjdzie. No gdzie ten mazak? O, jest! Oddaj! To mój! Ja nim rysuję! Co tu się dzieje? To straszne! Spójrz tylko, co zrobiłaś z moim rysunkiem! Muszę się na tobie za to odegrać. Aj, to bolało! Dobra, dość tych kłótni. Czas wziąć się za rysowanie. Akurat zgłodniałam, więc burger musi być mój. Kurczę, jak z zamkniętymi oczami stwierdzić, czy mam odpowiedni kolor? Dobra, mam nadzieję, że tak. Myślę, że się nie pomyliłam.
Amen!
Kurczę, rzeczywiście ciężko to zrobić, jak się nic nie widzi. Dobra, mam nadzieję, że będzie okej. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. O nie, jednak się pomyliłam. Dziewczyny mają takie fajne rysunki. Na bank nie dostanę burgera. Ale nie szkodzi, mam plan. Myślę, że Kate nie będzie miała nic przeciwko, jeśli pożyczę sobie jej rysunek. A jej dam swój. O, czas nam się skończył. Sama prawie zjadłam tego burgera. Otwórzcie oczy i pokażcie mi swoje rysunki.
Okay.
Kate, w ogóle się nie starałaś. Spójrz, jaki okropny kolor wybrałaś. Co? Ale to jest Candy, oszukiwałaś. Suzy, twój rysunek byłby naprawdę ładny, ale dlaczego tak go zepsułaś? A co sądzisz o mojej pracy? Twojej? Nie kłam, ukradłaś mi ją. No brawo, Candy, zasłużyłaś na to, żeby zjeść tego burgera. Gratulacje, jest twój. Co? No i gdzie jest ten burger?
What?
Dlaczego się jeszcze nie pojawił? Aj! Smacznego! No to pojadłam.
Man!
Co tym razem będziemy rysować? Proszę, skrzynia. Oto wasza nagroda. Po co nam ta skrzynia? Nie potrzebujecie skrzyni, potrzebujecie jej zawartości. Wow, tam jest mnóstwo monet. Bierzcie się do pracy. Wasz czas już ruszył. I zamknijcie usta. Tym razem będziecie rysować kredkami. Ekstra! Kate, co się z tobą stało? Wszystko okej? Oj, coś się rozmarzyłam. Jeśli nagrodą jest skarb, to trzeba odpowiednio wyglądać. Co to za bal przebierańców tu urządzasz? No jak małe dziecko. Ojej, nudziara Suzy już narysowała bardzo ładną skrzynię z monetami. Trzeba jej jakoś przeszkodzić. Sieć rybacka powinna mi w tym pomóc. Co ty robisz? Zaraz się przewrócę! Dobrze ci tak. Skarb będzie mój. Zobaczmy, co tam Candy narysowała. Nic ciekawego, ale na wszelki wypadek też jej przeszkodzę. Tym razem zrobię to za pomocą mojego kapelusza. Gotowe! Teraz mogę zacząć rysować.
Okay.
Jestem pewna, że nikt mi nie przeszkodzi. W zasadzie to już wiadomo, kto będzie zwycięzcą tej rundy. Hehe. Dobra, prawie skończyłam. Dziewczyny, czas minął. Zdecydujmy, kto dostanie tę skrzynię.
Okay.
Jedną monetkę sobie zostawię. Dobra, nie mogę tego zrobić. Cały skarb jest wasz. Spójrz, jaki rysunek zrobiłam. Candy, co tak się kręcisz? Zdejmij w końcu ten kapelusz.
Oh, man!
Kate, zagrałaś bardzo nieczysto, tak nie wolno. Proszę, mój rysunek. Candy, on jest po prostu okropny. Nawet dziecko narysowałoby lepiej. Suzy, no starałaś się nieco bardziej, ale dlaczego nie dorysowałaś? Porażka! Została tylko Kate. No to ja rozumiem. Zrobiła świetny rysunek. Więc skarb wędruje do ciebie. Ty mój mały piracie.
Awesome!
Hurra! Wiedziałam, że to ja go dostanę. Bo to właśnie ja zasłużyłam na te wszystkie monety. To niesamowite! Teraz mogę z nimi zrobić, co tylko zechcę. O tak! Jest ich tak dużo! Gdzieś widziałam, że monety sprawdza się zębami. W takim razie ja też muszę to zrobić. To dziwne. Są jakieś miękkie. O nie! One są z czekolady. To nie jest żaden skarb. Masz nauczkę. Chciwość nie popłaca.
Dziewczyny, tym razem jedna z was dostanie ogromną kinder niespodziankę. Musicie się tylko postarać i ją ładnie narysować. Wasz czas ruszył. No co tak siedzicie? W tej rundzie będziecie rysować kredą. Ale fajnie. Kredą potrafię rysować lepiej niż kredkami, mam więc duże szanse na wygraną. Co to za zapach? Oj, oj, a psik! Ha, szanse na wygraną wyraźnie spadły. Ojej, Suzy zrobiła świetny rysunek. Ale chyba wiem, jak odwrócić jej uwagę od rysowania. Przestań, proszę! Jak dobrze, że zabrałam dziś ze sobą słuchawki. Akurat teraz się przydadzą. Nie musisz się wysilać. I tak nic nie słyszę.
Oh, man!
Tak? W takim razie będę drapać po tablicy jeszcze mocniej. Ojej, to boli! Mój biedny paluszek! Pomocy! Trzeba natychmiast coś z nim zrobić. Gdzie są wszyscy? Dziwne. Ale to i dobrze, przynajmniej nikt nie będzie mi przeszkadzać. Dziewczyny, czas się skończył.
What?
A gdzie one się podziały? Najwyraźniej, Suzy, wszystko zależy od ciebie. Dobra, akurat skończyłam rysować. No świetna robota! Brawo!
Cool!
Kinder wędruje do ciebie. Wspaniale! Nie mogę się doczekać, żeby zjeść to jajko i zobaczyć, co jest w środku.
Awesome!
No dalej. Najlepsza czekolada na świecie. Jest taka dobra. Jestem absolutnie zachwycona. Kocham Kinder. O, a w środku jest fajny popyt. Ale ekstra nagroda. Będę się bawić i delektować czekoladą. Wygrałam, wygrałam! Dobra, nie wiem, jak się tu znalazłem, ale rysuję z wami. Tym razem czeka was urocza nagroda. Mianowicie ten słodki zestaw do makijażu. Po co mi to? Co za okropna nagroda, z czego tak się cieszycie? Przecież to jakieś śmieci. Wasz czas ruszył, pospieszcie się.
Oh, man! Okay.
Super! Zdecydowanie przydałyby mi się nowe kosmetyki do makijażu. Zgadzam się.
Cool!
Kurczę, Suzy rysuje wyraźnie szybciej niż ja. Muszę przyspieszyć. Na przykład, po co malować rysunek ręcznie? Można do tego użyć opiłków z kredki. Co?
No w sumie to całkiem fajny pomysł. Ja też tak myślę, tak jest od razu szybciej. Dobra robota, brawo. Zgadzam się.
Cool!
A żeby moja kosmetyczka zrobiła się różowa, to wystarczy przeprasować wzór przez drugą kartkę. Właśnie w ten sposób. Ja też mam świetny pomysł. Najpierw muszę nalać do szklanki wrzącej wody. Potem wrzucę do niej troszkę różowej kredki. I wszystko dokładnie wymieszam.
Cool!
Właśnie w ten sposób.
Okay.
Tadam! I farby domowej roboty gotowe. Za ich pomocą jeszcze szybciej pomaluję swoje dzieło. No to wychodzi całkiem nieźle.
Hey!
Ona nie może wygrać. Ojej, co to tak śmierdzi? Co ja zrobiłam? Teraz na pewno nie dostanę zestawu do makijażu. Wszystko przez to głupie żelazko. Hurra! Więc nagroda jest zdecydowanie moja. O nie, nie tak miało być! Odwróciłaś moją uwagę i teraz wylałam wodę prosto na mój rysunek. To straszne! Dobra, wasz czas się skończył. Sprawdźmy, kto dostanie nagrodę.
Oh, man!
Candy, zdecydowanie nie ty. Jak w ogóle udało ci się spalić rysunek? Tylko nie złość się na mnie, proszę. A ty co masz? Co to za mokra plama? Nie no, też to nie jest dobre. Do kosza. Tom, a ty co narysowałeś? No wow, to zupełnie inna sprawa.
Cool!
Gratuluję wygranej, mój drogi. Co? Ja wygrałem? I co mam z tym zestawem zrobić? Nawet nie wiem, jak tego używać. Nie potrzebuję tego.
Hey!
Słuchaj, Tom, a może zrobisz mi i Suzy makijaż?
No!
Właśnie, możesz poćwiczyć. To świetny pomysł. Dziewczyny, za kilka minut nie rozpoznacie siebie w lustrze. Świetnie. Zrobię z was prawdziwe ślicznotki. Gotowe. Nadszedł czas ocenić rezultat. A, od razu zróbmy sobie selfie. Mega wam pasuje ten nowy makijaż.
Co? Jak mogłeś? Nabijasz się z nas! Nie denerwujcie się! Myślę, że wyszło bardzo zabawnie. Tak, boki zrywać. Jak dużo kolorowych koralików i woda. Zaczynamy challenge. Kto zrobi to najszybciej, dostanie to urocze stworzenie.
Oh, really?
On jest taki słodki. Tylko spójrzcie, jaki jest uroczy. Czas? Start. A ja w międzyczasie pobawię się z tym słodziaczkiem.
Hey!
Zaczynajcie! Muszę się pospieszyć, jeśli chcę wygrać. Koraliki są takie małe. Ale zrobię to szybko. Przy odrobinie cierpliwości wszystko mi się uda. Wyszło mi świetnie. Wow. To chyba nie jest takie trudne. Najpierw rozłożę koraliki. Chyba gotowe. A teraz skleję je za pomocą wody. Super! A co tam u Toma? Wow, jak pięknie. Chyba potrzebuje mojej pomocy. Odkręcę dyskretnie nakrętkę, żeby nic nie widział. Już prawie skończyłem. A teraz woda. Co to ma być? Kto skręcił butelkę? Moja mozaika jest zniszczona. Co ja teraz zrobię? Tak bardzo chciałem wygrać. Ale chyba tym razem nie dam rady. Co tam z czasem? Skończył się. Pokażcie, co macie. Już? Okej, i tak już tego nie naprawię. Ale może nie będę miał najgorszej pracy. Co to jest? To nie jest dobre, Tom. Kurczę, nie przeszło. Szkoda. A ty co tam masz, Candy? Nie mogę zrozumieć. Prawie mi wyszło. Najważniejsze, żeby nie przyglądać się zbyt dokładnie. Serio? Uważasz, że ci to prawie wyszło? Następnym razem na pewno wygram. Mam nadzieję, że moja mozaika będzie najlepsza i to ja wygram. Wiesz, to wcale nie jest takie złe, Suzy. Wygrałaś. Odbierz swoją nagrodę. Chodź tu, kolego. Jaki słodki i uroczy. Tak się cieszę. Jak dużo kolorów. Ciekawe, co tym razem będziemy rysować. Jesteście gotowi? Tym razem musicie narysować automat ze słodyczami. W środku jest mnóstwo pysznych batonów. Wow, super! Chcę to wygrać! Czas już ruszył, zaczynajcie!
Come on! Okay.
Dobra, od czego zacząć? Nie mogę się zdecydować. Najpierw narysuję automat. Myślę, że idzie mi świetnie. Wygląda jak prawdziwy. Okej. A teraz narysuję to, co ma w środku. Tyle kolorów, który wybrać. I jak to narysować? Wpadłem na pewien pomysł. Papier jest półprzezroczysty i mogę po prostu odrysować kontur. Super! Na pewno narysuję szybciej niż inni. Co robi Tom? On tak szybko rysuje. Muszę się pospieszyć, bo nie zdążę. A ja naprawdę chcę wygrać. Uwielbiam słodycze.
Jakby tu zdobyć te batoniki? O, czas minął! Pokażcie mi swoje rysunki. Jak szybko ten czas zleciał! Ale zdążyłam i wiem, że moja praca wyszła pięknie. Co to jest? Jakaś plama! To nie jest dobre. A ja myślę, że to jest bardzo dobre. Następny. To na pewno nie wygląda jak automat ze słodyczami.
Could you please?
Tak bardzo chciałam spróbować tych batoników. Patrzcie i uczcie się, nagroda jest moja! Dobra robota, Tom. Wiedziałem, że uda mi się wygrać. To jest takie fajne! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tych słodyczy. Okej, wezmę jeden batonik. Trochę w lewo i... Super! Uwielbiam to. Dasz mi jednego, proszę. Przecież masz ich dużo. No dobra, trzymaj, ale tylko jednego. Dobrze, że w automacie jest ich tak dużo. Wezmę sobie jeszcze. O tak. Co? Ty też chcesz? No dobra, proszę. Teraz wezmę batonika tylko dla siebie. Co, zepsuło się? Dlaczego nie działa? Jak mam wyciągnąć batona? Dlaczego nie czuję, że jestem zwycięzcą? Znam się na wypalaniu, więc z łatwością wygram. Ciekawe, co jest do wygrania? Spójrzcie na naszą fajną nagrodę. Przepiękną czerwoną sukienkę. Kiecka? Poważnie? Do czego mi ona potrzebna? Znowu te wasze dziewczęce szmatki. Pamiętajcie o czasie. Zaczynajcie.
Hey!
No dalej.
Okay.
Zaraz spróbuję. Nie wydaje się to skomplikowane. Idzie mi dobrze. Dodam kilka szczegółów. To jest bardzo podobne do oryginału. Nigdy wcześniej nie używałam czegoś takiego. No nieźle mi idzie. Najważniejsze, żeby się nie spieszyć. Myślę, że czerwona sukienka będzie mi pasować. Nie mogę się doczekać, aby ją przymierzyć. Nie mam zamiaru wypalać sukienki. Niech dziewczyny to robią. Lepiej wypalę fajny samolot. Umiem to zrobić. Nie jakieś tam dziewczęce sukienki, torebki. O no, jak super mi wyszedł. Patrz, Candy. Fajnie, co?
Forget it.
Niczego nie rozumiesz. Spójrz na samolot, który zrobiłem. Ładny, jesteś naprawdę zdolny. Ja też już prawie skończyłam. Gotowe. Wydaje mi się, że nie wyszło to zbyt dobrze. Co robić? Wiem! Tom, a może wypalisz mi sukienkę? Jesteś w tym naprawdę dobry.
Okay.
No okej, dawaj. Jest jeszcze czas, więc zdążę ją zrobić i oddać Suzy. To przecież bułka z masłem. Jeszcze tylko kilka szczegółów i będzie gotowe.
Ja też bym z chęcią wygrała taką kieckę. Czas minął. Pokażcie wasze dzieła. Zdążyłam. Bardzo się starałam. Myślę, że poszło mi całkiem dobrze. Na pewno nie narysowałaś tej sukienki. To jest jakiś koszmar. Okazało się, że to trudniejsze niż myślałam. A ty co tam masz, Suzy? Pokaż. Co robić? Tom wciąż ma moją pracę. No to pokażę jego. To jednak wcale nie wygląda jak sukienka. Samolot? Miałaś narysować sukienkę. A ty co tam masz, Tom? Już prawie skończyłem. Pokazuję. Proszę. To jest po prostu świetne. Gratulacje, Tom. To nie moja praca, nie. Ja tylko pomagałem. Oto twoja nagroda. Nie chcę! Nie potrzebuję tej sukienki. Nawet nie wyglądam dobrze w czerwonym. Pomocy! Po co nam patelnie i ciasto? Szczerze mówiąc, nie bardzo lubię robić naleśniki. Wolę je jeść. Kto zrobi naleśnika w kształcie hot doga, dostanie całą górę hot dogów. Łapcie za swoje ciasta i zaczynajcie. Bo czas ucieka. Cała góra hot dogów, super! Ale tym razem będę musiał wykazać się sprytem. Candy, co tam jest? Gdzie? Wyłączę jej kuchenkę. Mam nadzieję, że nic nie zauważy. Nic tam nie ma, wydawało mi się. A teraz zacznijmy gotować. Najpierw zrobię kontur, a potem go po prostu zamaluję. Myślę, że tak będzie najłatwiej. No, wychodzi mi całkiem nieźle. Wezmę troszkę ciasta. Zacznę od żółtego, a teraz czerwonego. No, idzie mi nieźle. Muszę wygrać. A ja szybko narysuję hot doga. Świetnie mi to wychodzi. Ekstra. Jakie to kolorowe.
Awesome!
A teraz ostrożnie przerzucę go na drugą stronę. Za kilka sekund mój naleśnik będzie gotowy. Świetnie, Suzy. Ja też muszę odwrócić swojego naleśnika, żeby się nie przypalił. Wspaniale. A twój naleśnik się nie przypali? Masz rację. Pewnie też powinnam go przerzucić. Wezmę łopatkę i delikatnie go obrócę. Co? Dlaczego on wciąż jest surowy? Ktoś wyłączył mi kuchenkę. To na pewno twoja sprawka, Tom. A masz za karę. Więcej nie dotkniesz mojej kuchenki. To bolało. Co za zapach. Nie sposób się oprzeć. Chyba skończył nam się czas. Pokażcie swoje prace. Już? Dobra, myślę, że to wygląda jak hot dog. To na pewno nie jest hot dog. Kurczę, tak chciałbym wygrać. Mam nadzieję, że mój naleśnik nie jest najgorszy. Serio? To jakaś kałuża, nie hot dog. To się nie nadaje. Przegrałam i to wszystko przez ciebie, Tom. A ja myślę, że dobrze mi poszło. To jest arcydzieło! Wygrałam? Hurra!
Odbierz swoją nagrodę. Wow, góra hot dogów i wszystkie dla mnie. Są takie pyszne. Uwielbiam je. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść je wszystkie. Są przepyszne. Palce lizać. Tak się cieszę, że wygrałam. Ojej, ostrożniej! To było takie dobre. Co z twoim brzuchem? Nic takiego, jest teraz wielki jak balon. Robić? Będziecie rysować, a raczej odrysowywać. Ta, której rysunek będzie najfajniejszy, dostanie nagrodę. To, co narysowała. Zacznijmy od robota. To dla chłopaków. Będziecie pracować z koralikami z farbą. Nie macie dużo czasu, więc pospieszcie się. Do dzieła. Myślę, że na pewno dam radę. Wystarczy zrobić robota z koralików, co może być prostszego? Wygląda naprawdę niesamowicie. I jeszcze jeden koralik. Prawie skończyłam. Teraz trzeba tylko spryskać robota wodą, aby koraliki lepiej się trzymały. Wiem, jak to robić. No i proszę, gotowe. Wow, praca Lindy jest o wiele ładniejsza. Muszę natychmiast coś wymyślić. I wiem co. Nie potrafię zrobić lepszego rysunku, ale mogę zepsuć jej pracę. Wszystko, co trzeba zrobić, to odkręcić nakrętkę spryskiwacza. Skończyłam. Muszę tylko spryskać wzór wodą. Ojej, jaka szkoda. Praca jest zrujnowana. To wcale nie jest śmieszne. Tak bardzo się starałam, a teraz wszystko przepadło. To niesprawiedliwe. Linda, musisz bardziej uważać na swoje akcesoria. Ja też mam gotowego robota. Dowiedzmy się, czyja praca wygra. Czas minął. Pokażcie wasze rysunki. Co sądzisz o moim robocie? Myślę, że wygląda fajnie. Fajnie? No nie wiem. Wygląda, jakby zrobił go dzieciak. A ty co tam masz? Moja praca jest zrujnowana. To się do niczego nie nadaje. Ale ja niespecjalnie. Suzy, tylko ty zostałaś. Proszę, wyszedł mi bardzo uroczy robot. No naprawdę jest super. Myślę, że dla wszystkich jest oczywiste, że prawdziwy robot należy do Suzy. Gratuluję. Tylko co mam z nim robić? Jak to w ogóle działa? Wow, to jest fajniejsze niż myślałam. Dziewczyny, teraz rozumiem, dlaczego tak bardzo chciałyście go wygrać. W tej rundzie będziecie musiały narysować, a raczej skleić gigantycznego pączka. Po raz kolejny nie macie zbyt wiele czasu, więc pospieszcie się. Do dzieła!
Od czego zacząć? Myślę, że od różowej taśmy klejącej. W końcu głównym kolorem tego pączka jest właśnie różowy. Wystarczy przykleić taśmę klejącą do papieru w kształcie pierścienia, a następnie dodać kolorową posypkę. Myślę, że wygląda to całkiem interesująco. No, spróbujmy. Wystarczy. Jeszcze troszkę. Wow, świetnie. Dodam niebieskiego. No nieźle. Kolorowo i ciekawie. To jakieś nie wiadomo co. Wpadłam na świetny pomysł. Muszę się tylko przebrać. Gotowe. Z pomocą tej walizeczki będę mogła zmierzyć kartkę i zrobić idealny kształt pączka. Będę potrzebowała do tego taśmy mierniczej. Dobrze. Teraz do gry wkroczą nożyczki. Trzeba przeciąć kawałki taśmy do określonego rozmiaru, aby stworzyć idealne koło. Właśnie tak. Prawie gotowe. Jak ona na to wpadła? I teraz można robić posypkę. W tym celu potnę kolorową taśmę klejącą na małe kawałki. Gotowe. Myślę, że wyszło fajnie. Candy, tylko ty zostałaś. Wasze prace wyglądają niesamowicie. Nawet nie wiem, jak mogłabym zrobić to lepiej. Mam! Można zrobić pączka bezpośrednio z taśmy klejącej. Ma nawet dziurkę w środku. Trzeba ją tylko okleić kawałkami kolorowej taśmy. Uff, zdążyłam. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Pochwalcie się pączkami.
Huh? Yes!
Co sądzisz o mojej pracy? Nie będę ukrywać, że jestem z niej dumna. To straszne! Z czego ty niby jesteś dumna? Candy, a ty co masz? A ja mam takiego oto maluszka. Fajny, co? No niezły pomysł, ale pączek jest za mały. Linda, tylko ty zostałaś. Ja też bardzo się starałam. No i to widać, odwaliłaś kawał dobrej roboty. Pączek wędruje do ciebie, gratulacje. Wspaniale, akurat zgłodniałam. Jaki ogromny. Nigdy wcześniej nie widziałam takich pączków. Pyszności. Na pewno jest dobry. Jest niewiarygodnie dobry. Po prostu nie mogę się oderwać. I wiecie co? Dobrze, że się z wami nie podzieliłam. Dziewczyny, w trzeciej rundzie jedna z was otrzyma tę właśnie koronę. Trzeba będzie ją wypalić w drewnie. Czasu jest mało, więc możecie zaczynać. Nigdy wcześniej nie wypalałam w drewnie, ale dla korony zrobiłabym wszystko. Candy, po co ci ta pszczółka? Mamy zrobić koronę. Nie potrzebuję żadnej korony. Bzz, bzz. Patrz, jaka fajna. Jak prawdziwa. Co to tak śmierdzi? Linda, spójrz!
O nie! Teraz w mojej deseczce jest ogromna dziura. Korona jest zniszczona. Zdecydowanie jej teraz nie dostanę. Chociaż... Candy, ty tak fajnie umiesz wypalać. Może wypalisz mi koronę? No jasne, daj mi tylko kilka sekund. No i proszę. Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Starałam się jak mogłam. Do bani.
Gross.
Moja praca ucierpiała przez przypadek. Jaka ty jesteś nieuważna. Linda, gotowe. Korona jest prawie twoja. Wow, Candy, brawo! Teraz dostaniesz koronę. Ja? Tylko nie to! Nie chcę jej! Nie potrzebuję! Wyglądam okropnie. Dzięki za pomoc. To jest naprawdę zabawne.